Ziarenko kawy. Od chwili jego odkrycia okazało się, że drzemie w nim niebywały zew małego podróżnika. Z Bliskiego Wschodu w kierunku Anglii, Francji czy choćby Włoch. Dzięki swojej śmiałości kawa zyskała rzeszę fanów w każdym zakątku świata. Czy domyślacie się, gdzie wybierzemy się w kolejnym odcinku historycznych wypraw ziarenka kawy? Pozwólcie przenieść się w niesamowitą podróż z ziarenkiem kawy przez świat. Picie kawy w Ameryce Północnej rozpoczęło się wraz z przybyciem pierwszych osadników. Jednakże pierwsze miejsca, w których serwowano kawę, w niczym nie przypominały ich europejskich odpowiedników. Wyglądem i usługą nawiązywały bardziej do tawern lub karczm, oferujących zakwaterowanie wraz z posiłkami, napojami i trunkami. Bardzo często były miejscami spotkań kupców i biznesmenów, dla których niekiedy przygotowywano specjalne, wyodrębnione pomieszczenia. Jedną z najbardziej znanych placówek tego typu był Zielony Smok, gdzie w 1773 roku obmyślano protest znany jako herbatka bostońska. Był to sprzeciw handlarzy wobec podatku od herbaty wprowadzonego przez Jerzego III, windującego jej cenę niemożliwie wysoko. Pod osłoną nocy demonstranci wdarli się na statki i wrzucili do zatoki cały ładunek herbaty. Picie kawy stało się popularną formą buntu przeciwko Anglikom i od tamtej pory Ameryka mocno pracowała nad tym, by stać się narodem kawoszy. Trend ten wspierany był także przez imigrantów, zwolenników kawy, czyli Francuzów w Luizjanie oraz Hiszpanów na Florydzie.